Hej, hej, tu Sikorka. Mam dla Ciebie krótki przekaz odnośnie akceptacji siebie i swojej inności. Ty też tak masz, że myślisz, że nie pasujesz? Ja od dzieciństwa mam poczucie, że jakoś nie pasuję do tego świata. Ten poprzedni film o radzeniu sobie był o tym, jak zrobić w głowie taki przekręt, że mówisz w głowie wewnątrz, że nie poradzisz sobie, a potem zamieniasz to myślenie na odwrotne. A w tym filmie chcę opowiedzieć o innym myku, który można zrobić w swojej głowie. I tu posłużę się przykładem poczucia bycia niedopasowanym i czucia się innym, dziwnym w tym świecie. I tutaj mamy za zadanie przyjąć, że tak jest i nawet się z tego ucieszyć. Mój przyjaciel Dany pomógł mi w tym. Jak miałam jakiś kryzys i czułam, że nie pasuję, mówiłam do niego, że się nie nadaje, że coś tam. Taki miałam ciężki czas, w jakiś moment taki. I on mi powiedział, tak, nie pasujesz. I kliknęło coś we mnie, tak pozytywnie, że to nie szkodzi, że nie pasuje. A właściwie to nawet dobrze, bo skoro duża część świata jest taka, że mi się nie podoba, skoro dużo jest patologii, chamstwa, agresji, trudnych rzeczy i procentowo naprawdę tego jest dużo, to jeśli ja nie pasuję, to nie pasuję właśnie do tego świata i może to moje niepasowanie być całkiem fajnym elementem bycia w tym świecie, takim niestandardowym niepasowaniem, takim niedopasowaniem pozytywnym. <laughs> I teraz tak, bardzo się cieszę, że nie pasuje. Czasem robię taki myk w gabinecie, jak przychodzi do mnie pacjentka zapłakana, coś jej nie wyszło w życiu i mówi takie słowa: chyba jestem nienormalna. <laughs> A ja wtedy poważnym tonem mówię do niej: tak, jesteś nienormalna. <laughs> I wtedy przeskakuje coś w głowie <laughs> i po jakimś czasie, jak sama to mówi, to mówi tak, tak, no już doszłyśmy do tego, że jestem nienormalna. Śmieję się sama z tego. Więc <laughs> no, z poczuciem humoru można popatrzeć na to, że nie pasujesz, jesteś nienormalna, no i co z tego? <laughs> Możesz żyć dalej na tym świecie. No i co? Co ci zrobią? <laughs> Nawet fajnie być nienormalnym, bo taki nienormalny człowiek może być trochę bardziej szalony, może się bardziej bawić, może się wyluzować, może nie myśleć o tym, co inni o nim mówią, może tak niestandardowo się zachować, podjąć niestandardową decyzję. O i proszę, mamy tutaj świątynia Wang w Karpaczu. Bardzo niestandardowa świątynia zbudowana bez pomocy gwoździ.
Przeciągnięta tutaj kiedyś z Norwegii. Stoi sobie w Polsce, w Karpaczu, niestandardowo i wszyscy ją bardzo lubią. Bardzo lubię cmentarze. Może to nie pasuje, może to nie wypada. No właśnie. A propos tego, co wypada, co nie wypada. <laughs> No to człowiek, który jest nienormalny i nie pasuje, może robić rzeczy, których nie wypada robić. <laughs> Daje to pewnego rodzaju wolność i swobodę. <laughs> Co to za słowo? Nie wypada. Co to za sformułowanie? To nie wypada, ale w odniesieniu do czego? Nie, no jest po prostu jakieś inne pytanie, na przykład, czy ja chcę to zrobić, czy to jest mądre, czy to jest dobre, a nie czy wypada, czyli czy ludzie to zaaprobują, czy nie, po prostu szkoda gadać. Czasem ludzie inni mają trochę lepiej w życiu niż tacy ludzie, którzy się próbują przystosować i którzy chcą być jakoś tam dopasowani, bo ci inni mogą być sobą. To są często artyści, to są ludzie, którzy przekraczają te właśnie horyzonty bycia zwykłym człowiekiem i to jest piękne. No i zauważ, że dużo artystów, znanych ludzi, no różnego rodzaju ludzi sukcesu, to są ludzie, którzy przekraczają granice normalności i w sumie dobrze na tym wychodzą. Oni trochę nie pasują i jako takie jednostki inne w sumie wybijają się w świecie i tym niepasowaniem są wyjątkowi.
No. Wiesz, ja myślę sobie o tym, że my żyjemy na tym świecie jako indywidualne jednostki, bardzo różne od siebie. I tak to jest stworzone, że mamy być różni i możemy szanować i cieszyć się ze swojej indywidualności i doceniać właśnie to, że jesteśmy jacyś tacy inni. W sumie dopasowywanie się jest jakimś rodzajem absurdu i abstrakcji, ponieważ dopasowywanie się do czego? Do kogo? Do większości? Albo robienie czegoś, bo tak ktoś inny robi, bo tak moja mama robiła, bo tak moja babcia robiła, tak się powinno. Nie, no to po prostu może wyskoczyć z głowy. Możemy się wyluzować i po prostu robić swoje po swojemu, czyli robić swoje życie po swojemu. Mamy tylko jedno. Przynajmniej to życie. Na pewno tylko jedno. Takie życie, w takim ciele, z takim umysłem. Więc zrób w tym życiu, co tam chcesz. Po swojemu. Ono będzie wtedy piękne i twoje, i takie niepowtarzalne. Najbardziej czułam to, że nie pasuje, chyba w podstawówce, gdzie dzieci się ze mnie śmiały. <laughs> A teraz to już nie wiem, czemu się śmiały. Bo co? Bo byłam w okularach, bo miałam zeza, nawet jeszcze mam trochę, bo byłam mała, bo nie wiem, bo byłam delikatna. Nie ma się z czego śmiać. <laughs> Fajnie, że już nie muszę się tym przejmować, ale myślę o tym, że takie coś właśnie daje dużą traumę i takie doświadczenie lęku przed tym, że jesteśmy inni i że to niedobrze. Współczuję Ci bardzo, jeżeli jeszcze nie wyleczyłeś się, nie wyleczyłaś się z takiego myślenia o sobie, że coś jest z Tobą nie tak w związku z tym, że jesteś inny. Z nami wszystkimi coś jest nie tak i z nami wszystkimi jest tak. To nie jest kwestia oceny i jakiegoś naszego ustalania. Po prostu tacy jesteśmy, że jesteśmy różni. I tak ma być. Tak to jest wykombinowane. Ja się z tego bardzo cieszę, że nie ma drugiej takiej osoby jak ja. No i też nie ma drugiej osoby takiej jak ty. To jest piękne, to jest cud życia i stworzenia.
Zmierzchnęło się w międzyczasie. Reasumując, to ten myk w głowie, który jest do zrobienia, polega na tym, że akceptujesz to, że nie pasujesz. Klik i już. <laughs> No więc jeśli kiedyś ktoś powie do ciebie, no chyba jesteś nienormalna, możesz odpowiedzieć, no chyba.